Wtorek, dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć.
Ile to może jeszcze potrwać?
No, zaraz powinien skończyć.
To jest. Tam były jakieś czołgi jeszcze.
Charlene, wychodzę, potem przejrzę raporty. Odwołaj wszystkie popołudniowe spotkania.
Dobrze. A, panie kapitanie, jest tu agent Norman Jaden z F B I.
A no tak, Jaden. Oczekiwaliśmy pana przybycia. Trochę się śpieszę. Może pan pójść ze mną, porozmawiamy po drodze.
Tak, oczywiście. Chciałbym się zorientować w sytuacji, zanim zaczniemy, ale to chyba niezbyt dobry moment.
Nie, może być teraz. Z tym, że mam konferencję prasową. Odbywają się codziennie. Proszę mi wierzyć, czasem nie wiadomo, co im powiedzieć. Na szczęście dziś mamy coś nowego. Poznał pan porucznika Blake'a?
Tak, spotkałem go rano.
Działa według własnych metod, ale to dobry glina, na pewno się dogadacie. A może umie pan wiązać krawat?
No tak.
Będę szczery, poradzilibyśmy sobie bez pomocy F B I, ale prasa nie daje nam spokoju. Sprawa zabójcy z origami zupełnie nas zaskoczyła, a teraz wszyscy o niej mówią. W tym kraju są setki zabójców, ale nam trafił się naprawdę wyjątkowy cudak. Zostawia kwiaty i figurki origami. I bądź tu mądry. I nagle zbiega się prasa. I my stajemy się najciekawszym miejscem na ziemi.
Mam za zadanie aresztować mordercę. Z całym szacunkiem, sir, ale reszta to już nie moja sprawa.
E, nie. Oczywiście, że nie. Ja tylko proszę o wyraźne postępy. I to szybko. Prasa chce złapania sprawcy, a my musimy jak najszybciej podać im go na talerzu. Hmm. Nieźle. Niezastąpiona Charlene pokaże panu gabinet. A jeśli to pana interesuje, to zapraszam na konferencję prasową. Rozezna się pan trochę w tutejszym klimacie politycznym.
Dziękuję panu.
Witaj w klubie, Jaden.
Szybko nas przywitali.
Jestem gotowy. Może zaczniemy od rozmowy o śledztwie.
Mam parę rzeczy do zrobienia. Jeśli to panu pasuje, pogadajmy później.
Dobra. Nie ma sprawy. Proszę dać znać kiedy.
Ładnie się przejmują śledztwem.
Ładny zegarek.
A, to tradycyjny prezent dla naszych nowych poruczników. Każdego roku kupujemy taki sam z okazji awansów od dwudziestu lat. To bardzo dobry podarunek w takiej sytuacji, no i przy tym praktyczny. Może się pan dołożyć do funduszu, brakuje nam jeszcze kilku dolarów.
Przykro mi, nie mam drobnych.
Nie szkodzi. Może następnym razem.
A, oni nie chcą mi pomóc, a ja będę pomagał.
Kapitan Perry mówił, że pokaże mi pani mój gabinet.
Oczywiście. Proszę tędy.
Jasny, ale własny.
To? To mój gabinet?
Tu kazano mi pana przyprowadzić. Jakby co, wie pan, gdzie jestem.
No cóż. Nie ma innego wyjścia.
Dobra, do roboty.
Lekkie przemeblowanie.
Po pierwsze, zmienić gabinet.
O kurde. Ciekawe. <laughs> Lubię góry. Ale poszukajmy sobie, co tu jeszcze jest. Pod wodą. Podwodny gabinet. Okej. Okay. Sprawdźmy ostatnie. No dobra, to to wybieramy. Ładne widoki, przestrzeń do myślenia.
Co my tu mamy? Wskazówka, tak?
No proszę, chyba mamy coś nowego.
Analizujmy.
Uwaga do Iwo. Ślady opon na poboczu drogi za linią torów. Może to samochód sprawcy. Zabójca chyba jeździ Chevroletem Malibu z osiemdziesiątego trzeciego.
Okej.
Brak odcisków i dowodów. Hmm, nie ma się na czym oprzeć.
Klasyk. Nie pozostawiają.
Origami można kupić tylko w jednym sklepie.
O. Ciekawe. Interesting. Dobra, czy tu wszystko sprawdzone? Jeszcze to. Orchidea.
Hmm, popularny gatunek. W niczym nie pomoże. Orchidea to popularny kwiat. Do kupienia w każdej kwiaciarni.
No cóż. Czyścimy to. Następnie akta.
Osiem ofiar w ciągu ostatnich trzech lat. Sami chłopcy w wieku od dziewięciu do trzynastu lat. Brak śladów przemocy. Ofiary znikały w miejscach publicznych w biały dzień. Żadnych świadków. Ciała znajdowane trzy do pięciu dni później. Utopione. W deszczówce.
Analiza.
Tam, gdzie znajdowano ciała, zawsze przebiega linia kolejowa. A wszystkie ofiary znikały jesienią. Zabójca szybko poczuł się pewnie. Swobodnie działa coraz dalej od miejsca zamieszkania. To utrudni stworzenie profilu geograficznego sprawcy.
No, duży obszar. Bardzo duży obszar. Dobra. Mamy to jeszcze do wyboru.
Ten sam rytuał. W dłoni origami, na piersi orchidea. Ofiary znajdowane zawsze do sześciu godzin od chwili śmierci. To znaczy, że trzymano je przy życiu przez kilka dni, a potem topiono. Przepytano ponad trzy i pół tysiąca osób. Przesłuchano ponad setkę podejrzanych. Nie natrafiono na żaden trop. Zabójca jest biały, w wieku od trzydziestu do czterdziestu pięciu lat. Inteligentny, opanowany i stanowczy. Typ pedanta. Posiada samochód. Prawdopodobnie pracuje, ale ma swobodny czas pracy.
No tak, to by było za łatwe. Dobra, czyścimy. Otoczenie. A, że zmiana. To nie. Jest ok. Mapa.
No nie, znowu. Powinienem się umyć. Muszę trochę wziąć. Zemdleję, jak będę walczył.
O kurde.
Już dobrze. Na pewno dam radę. Wiem to.
W takim stanie.
Wszystko w porządku?
Tak, do łazienki. Prowadź.
Nikt, nikt nie może widzieć.
Oho. Jest Ethan.
To porucznik Blake, panie Mars. Proszę powiedzieć, co się stało.
To było dziś po południu. Wybrałem się z synem Seanem do parku. Bawiliśmy się chwilę. Potem on chciał iść na karuzelę, więc usiadł na drewnianym koniu, a kiedy się odwróciłem, Seana już nie było.
O której dokładnie weszliście do parku? Proszę sobie przypomnieć, panie Mars. Liczy się każdy szczegół.
To musiało być
O kurde. O której? Jedynka.
pół do szóstej, nie pamiętam dokładnie.
Co miał na sobie pański syn, gdy zniknął?
Miał na sobie kurtkę.
Zieloną, brązową. O kurde, jakie pytanie.
Zieloną kurtkę. No i spodnie. Brązowe spodnie.
Czyli Sean zniknął, a pan nic nie widział. Nie był pan z nim przy karuzeli?
Byłem.
No tak, ale wcale nie odchodziłem. Patrzyłem na karuzelę i...
Jak Sean mógł zniknąć, skoro był pan tam i obserwował karuzelę?
Nie wiem. Nie rozumiem tego.
Twierdzi pan, że po szkole zabrał pan syna do parku. Zaginięcie zgłosił pan o dwudziestej piętnaście. Czemu zwlekał pan z zawiadomieniem policji?
Szukałem go po całej okolicy. Przecież nie mógł się za bardzo oddalić.
Panie Mars, czy Sean miał jakieś problemy, kłopoty? Jakikolwiek powód, dla którego mógłby uciec?
Ech, nie, nie wydaje mi się.
Żadnych problemów w szkole? Żadnych konfliktów między panem a pańską żoną?
Ech, nie, nic wartego uwagi.
W porządku. Na razie nie mam więcej pytań. Może pan iść, panie Marsh. W nocy będziemy szukać dalej. W razie wątpliwości skontaktujemy się.
E, czy myśli pan, że zabójca z origami...
Okej. Pański syn pewnie uciekł i za kilka godzin sam się odnajdzie.
A co jeśli to zabójca z origami?
Wtedy mamy około czterech dni, żeby go uratować.
O kurde.
Dowiedzieli się czegoś?
Nie, jeszcze nie, ale będą szukać całą noc.
Myślą. Czy myślą, że to zabójca z origami?
Na razie nie można tego stwierdzić, ale to jest możliwe.
Jak to się stało, Ethan? Zostawiłeś Seana samego? Nie powinieneś spuszczać go z oczu. Na miłość boską, czy tak ciężko jest upilnować dziecko w parku? Czemu go zostawiłeś, Ethan? Czemu? Nie dość, że straciłeś Jasona? Przepraszam.
Wypominanie.
Nie to chciałam powiedzieć.
Oj.
Bardzo mi go brak. To za wiele.
Wtorek, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dwa.
Dobry wieczór.
Jest i Shelby.
Dobry wieczór panu.
No tam jak w Biedronce. Syfu tyle.
Mogę w czymś pomóc?
Na to liczę. Nazywam się Scott Shelby, jestem prywatnym detektywem. Badam sprawę zabójcy z origami. Chciałbym zadać panu parę pytań.
Mój syn nie żyje, panie Shelby. Nie mam nic do dodania.
Ale może wie pan coś, co pomoże uratować innych?
Nie potrafiłem uratować życia własnego syna. Nie wiem, jak mógłbym uratować życie innego.
Ja też straciłem bliską osobę. Wiem, co pan czuje.
Więc sam pan rozumie, że nie chcę z nikim o tym mówić.
A ma pan inhalatory? Skończył mi się. A tak przynajmniej nie wyjdę z pustymi rękami.
Na samym końcu, po prawej.
Dzięki.
Dobry wieczór panu.
Oho.
Szuka pan może czegoś konkretnego?
Problemy.
Otwieraj, kurwa, kasę. Nie próbuj żadnych numerów. Otwieraj kasę, jebany capie. Cała forsa na ladę. Głuchy jesteś czy co? Otwierasz, kurwa, tę kasę czy nie?
Nie, proszę. Nie ma pan prawa mnie okradać.
Ale to są chipsy. Nie.
Bardzo ciężko na to pracowałem. Nic nie dam.
Coś ty powiedział? Pojebało cię, capie? Nie czaisz, co? Myślisz, że to... Hej ty!
Kurde.
Chodź tu! Mówię, chodź tu już! Nie ruszaj się! Ręce do góry! Łapy w górę, bo strzelam!
Głuchy jesteś? Powiedziałem ręce do góry! Ostrzegam cię, strzelę!
Masz kogoś, na kim ci zależy? Może dziewczynę? Rodzinę?
Tak. Mam kogoś. Małą córeczkę. Nazywa się Jessica.
Co by Jessica pomyślała, gdyby cię teraz zobaczyła? Pomyśl, co z nią, jak coś się stanie. Słuchaj, jeszcze nie jest za późno. Jeśli odłożysz broń, o wszystkim zapomnijmy i na tym się skończy. Po prostu odejdź.
Nic poważnego? Kurwa, koleś! Co ty myślisz, że ja tu robię?
Spokojnie, tylko bez paniki. Nikt ci nie chce zrobić krzywdy. Jeśli nie damy się zwariować, wszystko będzie dobrze.
Ta. Spoko, koleś. Wszystko w zajebistym porządku.
Przecież nie chcesz nikogo zabić, prawda? Na pewno znajdziemy jakieś wyjście. Słuchaj, nie warto. Odłóż broń i odejdź sobie.
Ty mi radzisz? Dam ci kurwa dobrą radę. Nieźle. Prawie uwierzyłem w to pierdolenie.
Proszę się nie ruszać. Wezwę karetkę.
Nie trzeba, nic mi nie jest. Kula tylko zadrasnęła ramię. Cholerny gówniarz. Nawet broni nie potrafi użyć.
Dziękuję panu za pomoc. Nie wiem, co by było, gdyby nie pan. Kiedy mój synek, Reza, zniknął, dostałem list, a w nim kwit z przechowalni. W skrytce znalazłem to pudełko. Nie wiem, co to wszystko znaczy, ale to chyba jakaś wiadomość od człowieka, który odebrał mi syna.
E, mogę?
Proszę wziąć to pudełko, może się panu przyda w śledztwie. Mnie nie pomogło uratować Rezy, ale może panu pomoże odszukać czyjegoś syna. Panie Shelby, wydawało mi się, że w tym miejscu nie można trafić na dobrych ludzi. Ale teraz widzę, że się myliłem.
I tak musiało być, że nas postrzelił. Środa, druga czterdzieści cztery.